Mokre dywany i mokra wykładzina pod nogami kierowcy i pasażera z przodu, a na dodatek mokre dywany i mokra podłoga pod dywanikami pasażerów z tyłu. To jest przypadek, który doświadczył prawie każdy kierowca w swoim samochodzie, a jeżeli tego jeszcze nie doświadczyłeś, to to jest wszystko przed Tobą, bo na pewno prędzej czy później przyjdzie. A więc którędy wlewa się woda do naszego samochodu? Są takie trzy podstawowe miejsca, którymi woda dostaje się do samochodu, aczkolwiek jeżeli samochód jest bezwypadkowy i nienaprawiany, jeżeli cokolwiek w samochodzie było robione, szczególnie z przodu, a nie daj Boże była na przykład wymieniana przednia szyba lub cokolwiek było robione z dachem, to tych miejsc może być oczywiście więcej. Pierwsze trzy podstawowe miejsca, którędy woda dostaje się nam do samochodu, do przodu i do tyłu. Z przodu jest to ściana grodziowa, czyli miejsce łączenia samochodu, jak gdyby przedziału pasażerskiego z komorą silnika. Tamtędy też mamy zamontowane nawiewy, które wwiewają nam powietrze do środka i tam też na podszybiu, czyli tak nazywa się miejsce tam schodzące za szybą, gdzie mamy bardzo często mechanizmy wycieraczek, bardzo często jakieś komputery z samochodu pochowane, bardzo często jakieś bezpieczniki, puszki jakieś elektryczne. W tamtym miejscu mamy zamontowane tak zwane odpływy wody, czyli kiedy pada deszcz i spływa nam woda po przedniej szybie tam do przodu, do komory silnika, to właśnie tam na podszybiu ona się jak gdyby zbiera w takiej rynience i z lewej i z prawej strony powinna sobie odpływać na dół do nadkola i spływać sobie na ziemię. Tamte odpływy się zatykają. Po prostu deszcz jest brudny, ma w sobie jakieś cząsteczki pyłu, kurzu, czegokolwiek i one w momencie, kiedy ten deszcz przestaje padać, potem wysychają, potem kurzy się jeszcze z zewnątrz. To jest to wszystko, co macie w filtrze pyłkowym, czyli to, co nawiewa z zewnątrz do samochodu, identycznie ten sam brud. Tam do tego dochodzą liście, patyki, krzaki, różne igły z drzew, ze śniegiem coś pada, jakieś tam możecie znaleźć resztki papierosów, bo to jest normalna rzecz. Co dziwne w ogóle, skąd tam nagle papierosy się biorą, aczkolwiek też tam się mogą znaleźć, chociaż nie palicie papierosów, to bardzo często tam się mogą znaleźć. I w momencie, kiedy taki odpływ się zatka, woda po prostu się zbiera w tamtej rynience, która tam jest właśnie na podszybiu, coraz bardziej, coraz bardziej i wlewa się właśnie przez ten otwór, którym powietrze dostaje się do samochodu. Bardzo często mamy dywaniki mokre, na przykład wlewa się bardziej od strony prawej, wlewa się bardziej od strony lewej, ponieważ odpływ jest i z prawej, i z lewej strony. Następnym miejscem, gdzie wlewa nam się woda do samochodu, to samochody, kiedy mamy szyberdach, to właśnie z odpływów szyberdachów, ponieważ szyberdach to jest dziura w dachu lub panorama to jest dziura w dachu, taka trochę większa, na cały dach. I tam też dookoła jest rynienka i w momencie, kiedy pada deszcz, tą rynienką ta woda tam się zbiera w takim korytku. Muszę Wam to jakoś obrazowo pokazać. Poczekajcie, muszę znaleźć jakiś rekwizyt. O, proszę bardzo, mój drugi telefon. To jest szyberdach. I to bardziej wygląda jak panorama, ponieważ jest duży szyberdach, jest taki troszkę mniejszy. I ten szyberdach ogólnie to jest to, co tam jeździ w środku, otwiera Wam okno w dachu lub nie otwiera wcale. I ono jest dookoła w takim korytku, ponieważ jak pada deszcz, to tutaj w miejscu włączenia się z dachem dookoła oczywiście wpływa woda i ona gdzieś musi uciekać. Jeżeli by tego nie było, no to kapałoby tutaj nam przez podsufitkę do środka, do samochodu. Więc dookoła jest takie korytko, taki basenik, więc Obrazowo ja wyciągnę teraz ten nasz szyberdach z tego korytka i to jest właśnie całe korytko szyberdachu, do którego on tutaj jest wmontowany. Tutaj zbiera się woda i w szyberdachu, który jest taki krótszy, jest ujście tylko tutaj z przodu z jednej i z drugiej strony. I to są właśnie te wężyki wodne, te ujścia wodne, które są poprowadzone przednimi słupkami na dół tam do odpływów, żeby woda mogła się z tego korytka wylewać. Jeżeli chodzi o szyberdach to jest to krótkie, mamy tylko dwa odpływy tutaj z przodu, ponieważ nachylenie dachu w momencie montażu szyberdachu jest po prostu do przodu, więc jak zobaczycie, szyberdach zawsze jest w przedniej części nadwozia, czyli ten dach zawsze jest taki spadzisty do przodu, więc odpływy są tylko tutaj z przodu. Jest zamontowany szyberdach w ten sposób, czyli odpływ mamy z tej strony wężykiem i on tutaj sobie słupkiem leci tam na ziemię i z tej strony sobie tam słupkiem leci na ziemię. Jeżeli mamy panoramę, panorama jest na całym dachu, więc to przegięcie, wygięcie dachu jest tak samo z przodu, jak i z tyłu. Panorama, chociaż jest prosta, to korytko można powiedzieć, że jest takie lekko wygięte. Tak więc w panoramie mamy odpływy i z przodu, i z tyłu. Z przodu odpływy lecą przez słupki przednie, a z tyłu lecą sobie tam pod podsufitką, z tyłu najczęściej gdzieś w okolice bagażnika i gdzieś tam sobie też spływają w okolicach tylnych kół, tylnych nadkoli, bo wszystkie odpływy są pod nadkolami, czyli tam w miejscach, gdzie mamy nasze koła. Tego tak oczami nie widać, ponieważ to jest tam pod tymi plastikowymi osłonami przeciwdeszczowymi, przeciwbłotnymi, przeciwbrudowymi. Jeżeli jeździcie bez nadkoli, bo często jest tak, że samochody bardzo często jeżdżą bez nadkoli, no to tam to wszystko widać. Tam widać te przewody hamulcowe, tam widać te wszystkie czujniki ABS-u, tam widać te wszystkie dziwne elementy. I właśnie szyberdach i panorama to jest następne miejsce, w którym może dostawać się woda do samochodu, jeżeli będą te odpływy zatkane, a identycznie tak samo zatykają się jak odpływy na tym podszybiu, który mówiłem Wam z przodu, czyli po prostu z wodą płynie cały kurz, cały brud, no i po prostu to się z czasem zatyka i zakleja. Następne miejsce, gdzie woda dostaje nam się do samochodu, to właśnie z tyłu, kiedy mamy mokre pod dywanikami pasażerów. Następne miejsce, którymi woda wlewa nam się do samochodu, może wlewać nam się do samochodu, to są drzwi. Drzwi przednie i drzwi tylne. I właśnie wtedy, kiedy macie mokro z tyłu, pod nogami pasażerów, to znaczy, że woda wlewa się drzwiami. Tak, dosłownie przez zamknięte drzwi, zamknięte szyby wlewa się woda do samochodu, ponieważ deszcz płynie po szybie, spływa nam tutaj, tam między zgarniaczami szyby, między tymi rynienkami, spływa nam tam po drzwiach na dół, jest pod tapicerką, bo tam też jest, ale jak rozbierzecie tapicerkę, ściągniecie sobie tapicerki drzwiowe, to w każdych samochodach pod spodem jest taka albo folia przyklejona na takiej specjalnej czarnej masie, takiej bardzo klejącej, można bardzo od niej pobrudzić palce i ubrania. W samochodach również też bardzo często, czy to w Volkswagenach, czy w samochodach BMW, zamiast tej folii jest aluminiowa taka wielka wytłoczka, taka wielka, która nam oddziela część drzwiową, czyli tam, gdzie to jest mechanizm szyby i te wszystkie inne elementy, do tapicerki. I właśnie tamtędy, jeżeli jest rozszczelniona ta Ta folia, ta cerata, która tam jest, ten element, jeżeli był kiedykolwiek ściągany, rozbierany lub to po prostu się rozszczelnia, to tamtędy delikatnie woda takim malutkim strumyczkiem wlewa się do samochodu. Najczęściej właśnie, jeżeli mamy samochody pięciodrzwiowe, to przez tylne drzwi tak właśnie się wlewa z tyłu pod nogi, bo jeżeli chodzi o tył, to nie ma za bardzo z innego miejsca, gdzie się wlewać woda, jak tylko i wyłącznie właśnie przez drzwi. I dzisiaj, w dzisiejszym filmie chcę Wam pokazać na przykładzie BMW E65, jak przetkać sobie właśnie odpływy szyberdachu, bo to jest bardzo częsta przyczyna i bardzo często tamtędy właśnie do samochodu wlewa się woda i to dotyczy każdego innego samochodu, bo szyberdachy są przeważnie za każdym razem tak samo rozwiązane i panoramy są tak samo rozwiązane, tylko mogą mieć jakieś inne kształty. Mniej więcej jak zobaczycie, jakby ktoś Wam położył 10 różnych szyberdachów czy 10 różnych panoram gdzieś tam rozłożył Wam przed Wami i byście mieli coś wybierać, to praktycznie powiedzielibyście, że każda jest identycznie taka sama i identycznie taka sama zasada jest działania. Więc dzisiaj na przykładzie BMW pokażę Wam, jak to zrobić, bo to naprawdę nie jest ciężka robota, tylko trzeba dokładnie wiedzieć, w które miejsce, gdzie zajrzeć, żeby sobie to naprawić. A że jesień, zima i wiosna to jest czas, kiedy tego deszczu jest troszkę więcej, no więc te samochody są wtedy bardzo mokre. Teraz akurat na zewnątrz jest bardzo zimno, jest minus 16, więc teraz woda nie będzie lecieć, bo zamarzła całkowicie, ale za chwileczkę przyjdzie odwilż, za chwileczkę znowu przyjdą ciepłe dni, ten cały śnieg będzie topniał, znowu będzie padał deszcz i znowu te samochody będą całe w środku zalane, a kiedy samochód w środku jest mokry i zalany, to już nie mówię o samochodach takich bardziej zaawansowanych, wyższej klasy, typu na przykład, nie wiem, przyszedł mi teraz szybko do głowy Volkswagen Phaeton, który ma większość sterowników w podłodze i bardzo często pod dywanami, nawet tego kierowcy nie wiedzą, że między podłogą rzeczywistą samochodu a dywanem jest tam jeszcze spokojnie z 5-10 cm miejsca, że ta woda potrafi się do tego stopnia zatankować, że jak wbijecie taką długą igłę i będziecie chcieli odessać, zobaczycie, że tam jest mega, ale to mega dużo wody. Bardzo często tak jest. W normalnych, takich zwykłych samochodzikach średniej klasy przeważnie jest po prostu tylko podłoga samochodu, potem jakieś wygłuszenie, mata bitumiczna, no i dywan i to jest wszystko. Ale w takich samochodach droższych, lepszych ta podłoga jest troszkę ciut wyższa. Z tego co pamiętam, w Mercedesie A-klasa pierwszej generacji też ta podłoga jest taka jakby podwójna, więc jeżeli tam się zacznie ta woda zbierać, to potrafi się naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo uzbierać do tego stopnia, że jak jedziecie, hamujecie i ruszacie, to słychać chlupanie. To chlupanie bardzo często też jest z progów, wystarczy wyciągnąć tylko te gumowe zaślepki, żeby ta woda wypadła, ale bardzo często w samochodach coś takiego bywa. Kiedy samochód jest w środku mokry, jak możecie w ogóle poznać, czy macie mokry samochód, bo często nie czujecie na przykład pod dywanikami, że tam jest coś mokre, to w momencie, kiedy wychodzicie z nagrzanego samochodu, szczególnie właśnie w zimne dni, na przykład w zimie, wracacie i samochód jest cały zaparowany od środka. Albo jedziecie samochodem i nie możecie w żaden sposób odparować szyb, nawet kiedy dajecie jakieś wielkie nawiewy i robicie ciepło w samochodzie, bo wtedy, kiedy się robi ciepło, ta woda zaczyna parować i bardzo, bardzo parują szyby. Więc jeżeli parują Ci szyby w samochodzie, to pierwsze co, wymieniasz filtr kabinowy. Druga sprawa, jeżeli masz klimatyzację, to sprawdzasz, czy działa Ci klimatyzacja. I trzecia sprawa to są właśnie dywany, które prawdopodobnie są mokre. Ta woda parując siada Wam na szybach i jest po prostu koniec świata. I jeszcze jedna fajna informacja.
Że jeżeli jest bardzo zimno, bo bardzo często teraz takie coś możecie zaobserwować, temperatury są powyżej tam, nie wiem, minus 5, minus 10, a teraz jak były na przykład ostatnimi dniami po minus 15 stopni, kiedy wysiadacie z samochodu, wracacie, szyby są od środka mega zaparowane do tego stopnia, że potrafi się od środka lać woda. Zapamiętajcie, że po każdej jeździe, dłuższej jeździe samochodem, jeżeli nagrzejecie w nim ogrzewaniem powietrze, w samochodzie jest ciepło, czy macie włączone ogrzewanie foteli, czy sami od siebie wydajecie ciepło, to kiedy parkujecie samochód już pod domem lub gdzieś w jakimś miejscu, gdzie będziecie stali godzinę, dwie lub trzy, kiedy ten samochód się mega turbo wychłodzi, zanim opuścicie samochód i zanim go całkowicie zamkniecie, otwórzcie okna lub drzwi na dosłownie kilka minut, żeby temperatura się wyrównała z temperatura wewnątrz z temperaturą zewnętrzną i wtedy nie będą Ci parowały szyby po powrocie do samochodu, czyli nie będzie pięknie zaszroniony samochód od środka, bo przy takich dużych temperaturach rzędu minus 15, minus 20 stopni potrafią zamarzać szyby od środka i ludzie nie wiedzą, jak to się dzieje. To właśnie tak się dzieje. Masz mega nagrzany samochód, stajesz pod domem, gasisz samochód, wychodzisz, zamykasz drzwi, idziesz, wracasz po 12 godzinach, a w samochodzie się robi ciepło i różnica temperatur robi ten lód na szybie od wewnątrz, czyli zostawiamy samochód z otwartymi oknami. Jeżeli się nie da otworzyć szyb przy minus 15, to z otwartymi drzwiami dosłownie na 2-3 minuty temperatura się wyrówna, ostygnie wnętrze samochodu, zamykasz, wracasz rano, jest wszystko w porządku. Oglądamy. Tutaj po prostu dzisiaj jest krótka piłka. Jest szansa, że mam coś odbite na czole, ponieważ miałem przed chwilą założoną latareczkę czołową. Myślę, że może nie będzie się to rzucało w oczy, ale słuchajcie, BMW E60, E65, praktycznie, słuchajcie, każdy samochód z szyberdachem, bo rozwiązania są w każdym samochodzie takie same. Co potrzebujemy do tego, żeby nie mieć mokrych dywanów pod nogami? Tam się leje woda jakby z dwóch źródeł, z dwóch stron. To dotyczy oczywiście tylko samochodów z szyberdachem, więc tak naprawdę szyberdach, no powiem Wam, że ja nie jestem zwolennikiem. Panoramy w samochodach wszystko fajnie, jeżeli piszesz ogłoszenie albo jedziesz kupić sobie samochód, bo ma dużo wyposażenia, oczywiście ma panoramę, nigdy do niczego panoramy nie używamy, w lecie jest za gorąco, w zimie jest za zimno. Panorama po prostu to jest taka, to jest w ogóle część, za którą bardzo dużo płacimy przy konfigurowaniu nowego samochodu i ona tylko potem z czasem przysparza problemów. Oczywiście fajnie, kiedy jest taka pogoda bez słońca i nie jest zimno, bo dużo światła wpada do samochodu. Aczkolwiek panorama z czasem to tylko i wyłącznie problemy. Podobna sytuacja z szyberdachem, bo może nie musimy go używać, czyli on się nam nie odsuwa i nie zasuwa. Możemy go nie używać nigdy, on sobie tam będzie wisiał przez całe życie w tym dachu, ale tamtędy, tą dziurą właśnie leci deszcz. Kiedy pada, cały czas tamtędy gdzieś i musi ta woda gdzieś odpływać. Jeżeli nie ma szyberdachu, akurat tego problemu nie ma. Woda jedynie z którego miejsca może lecieć do takiego samochodu, to tylko i wyłącznie tutaj z okolic podszybia.
Jeżeli tutaj pod filtrem powietrznym zatkają nam się odpływy, no to może tamtędy przez ścianę grodziową wpływać tam, gdzie i macie mokro pod nogami, nieważne czy to od strony kierowcy, czy od strony pasażera, ale wystarczy wtedy ściągnąć koło, ściągnąć nadkole i tak mniej więcej tutaj na środku jest takie gumowe takie wyjście z drzwiczkami, wystarczy je poczyścić, wsadzić tam jakiegoś dłuższego drucika, może to być na przykład jakaś żyłka do koszenia trawy, bo ja ostatnio sobie taką żyłką przeczyściłem ten kanał, może być cokolwiek innego, co jest takie giętkie, a w miarę sztywne, ponieważ to jest taki krótki odcinek, tylko jak gdyby stąd tam naprawdę to jest około 25-30 cm. Ale dzisiaj o szyberdachu. Narzędzia, które potrzebujemy do przeczyszczenia kanałów odpływu szyberdachu i panoramy, bo są identycznie praktycznie takie same. Mogłaby się przydać latarka, żebyśmy coś widzieli. Ja akurat dzisiaj użyłem sobie czołową, żeby mieć ręce wolne. Potrzebujemy imbus o oznaczeniu T25, taki rozmiar. Potrzebujemy imbus o oznaczeniu T20, czyli po prostu mniejszy, taki rozmiar. My potrzebujemy taki klucz, może być tej długości, no i grzechotka mogłaby być. Równie dobrze może być klucz tego typu, czyli takie po prostu zwykłe klucze rowerowe, które czasami macie w domu, tym też da się to zrobić. Bierzemy narzędzia, idziemy do auta. Oczywiście tutaj w samochodzie już jest wszystko przygotowane, więc będziemy to nagrywali bardzo szybko. Ten odcinek dzisiaj na szczęście będzie krótki. Takie coś właśnie wypadałoby sobie rozłożyć, typu jakąś szmatkę, ręcznik lub cokolwiek takiego. A, jeszcze potrzebujemy taki jakiś szpic, troszkę może to być płaski śrubokręcik. Ja wziąłem sobie taki pilniczek, bo akurat był pod ręką. Pilniczek naprawdę możemy zamienić czymkolwiek. Czego musimy zacząć? Musicie się zaopatrzyć w jakiś taki, wypadałoby, w jakiś ręcznik albo w jakąś taką szmatkę, żeby nie zaleć sobie samochodu, kiedy będziecie próbować. Te narzędzia bierzemy ze sobą. I to, co musimy zdemontować z samochodu, to rączki, te, które się trzymamy. Tutaj te słoneczniki na słońce, z jednej i z drugiej strony, oczywiście rączka też, no i te boczne słupki. Zaczynamy od bocznych słupków, czyli sobie odpinamy tutaj normalnie uszczelkę. Tutaj te słupki są przykręcone śrubką, czyli sobie bierzemy tą zaślepkę, musimy stąd wydubać z napisem airbag. Pod spodem mamy śrubkę, akurat tą większą z imbusem T25. Odkręcamy sobie tu szybciutko fik-fik. Jak wyciągniecie śrubkę, po prostu odpinacie to w ten sposób i wysuwacie do przodu. Tutaj są takie dwa klipsiki, bardzo łatwe, żeby nie połamać, nie ciągnąć na siłę. Wyciągamy to. To musimy wyciągnąć z jednej i z drugiej strony. Potem ściągamy sobie słonecznik, czyli zanim jeszcze odkręcimy ten uchwyt, najpierw sobie tutaj śrubokręcikiem jakimś to podważamy. Pojawiają nam się dwie śrubki, odkręcamy. Wyciągając, pojawia nam się zwykła instalacja, kostka normalna, zwykła do odpięcia. No i sobie możemy to już ściągnąć. Potem zostają nam jeszcze do zdemontowania tylko te dwa haczyki, czyli normalne, zwykłe śrubki. Tutaj musicie właśnie mieć tego śrubokręcika lub coś cienkiego, żeby to podważyć na boczki. Tam pod spodem są śrubki, to wykręcacie. Więc tu już zostaje wolne, tu wolne, tu wolne. Podhaczamy teraz tutaj tapicerkę z tej strony i już jesteśmy pod sufitce. I teraz zaglądając tam do środka, zobaczcie, co my tu widzimy. Ten wężyk to jest odpływ od szyberdachu. Można go ściągnąć.
Zobaczyć, ile tutaj jest brudu, przedmuchać, zobaczyć, czy tutaj w środku jest brud, przedmuchać. I wypadałoby tutaj na przykład wsadzić do środka, ja raz stosowałem zwykłą linkę hamulcową od roweru, drugi raz możecie jakąś właśnie żyłkę od kosiarki, od czegokolwiek, wpychać tam i próbować przepchać na sam dół i można też prać powietrzem, aczkolwiek trzeba uważać, że jeżeli dmuchniecie tam sprężonym powietrzem, a to będzie bardzo mocno zatkane, może być problem i tam tutaj ten któryś wężyk nam rozszczelni na całej długości, ponieważ odpływ jest poprowadzony tutaj aż tam do samego dołu, więc on jest w miarę długi. Ale on też tam ma ujście na dole i pierwsze, co by wypadało zrobić, to ściągnąć koło i ściągnąć nadkole i pod nadkolem wyczyścić tam z tego ujścia ten cały brud, to błoto, te liście, bo ono tam jest. Z tą latareczką elegancko wyglądam, nie? Ono tam jest, po prostu się zbiera. Tak samo się zbiera tutaj, wszędzie to trzeba wyczyścić. No i potem wystarczy, bo słuchajcie, tak naprawdę to ta woda, która się leje wam na nogi, to się leje stąd. Jeżeli tutaj jest zatkane, to tędy, tu po kabelku, po tych wszystkich rzeczach, po słupku, tu pod uszczelkami, po wszystkim leje się, tu za deską i po prostu tam się leje na nogi. To nie jest żadna filozofia. Tu jest zatkane na tyle, ile tam się wleje. Jeżeli pada mały deszcz, to potrafi na przykład tam ściekać, ale jeżeli jest taka mocna ulewa, która pada non-stop, to ta woda się tak tu już nazbiera, że po prostu wylatuje bokiem. No tak to wygląda, żadna filozofia. To samo jest z jednej, jak i z drugiej strony, bo jak pójdziemy sobie tutaj z drugiej strony, to tutaj jest identycznie to samo. To jest ten wężyk, to jest ten odpływ, to jest gumowo, piankowo, plastikowe. No to nie jest jakiś wielki problem, po prostu to da się zrobić naprawdę, jak widzicie, bardzo łatwo. Potem jak już jest wszystko naprawione i przetkane, tankujecie sobie na przykład, jeżeli jesteście sami, nie macie pomocnika, tankujecie sobie buteleczkę wodą i polewając po dachu, tutaj na przykład w tym miejscu, żeby nie bezpośrednio tutaj na wężyk, bo może przelać, tylko tutaj jakby deszcz na przykład, tak jakby na przykład deszcz padał, tylko tak śmiało, to tutaj zaczyna w środku chlupać, ale woda nie leje się tutaj po słupku do samochodu, tylko wylewa się dokładnie tutaj, w tym miejscu pod samochód. O, proszę bardzo, jak ładnie kapie. Czyli lejąc tam, tutaj tylko szumi woda. O, słychać ją? I się ładnie wylewa. Nie wylewa się do samochodu, a już opróżniłem praktycznie pół butelki. Identycznie to samo robimy z dwóch stron. Ogólnie ja już tutaj zalałem sobie cały garaż, muszę to posprzątać. Nie ma żadnej filozofii, to jest dosłownie... No słuchajcie, na upartego jak robi to ktoś pierwszy raz w życiu, to myślę, że jest to godzinka pracy. Bez ściągania nadkoli oczywiście, bo jeżeli będziemy ściągali nadkola i koła, no to następna godzinka dodatkowo, bo troszeczkę to nam zejdzie. Ale bez ściągania nadkoli taka próba po prostu przedmuchania, przetkania to jakąś żyłką powinna zająć pół godziny. Jeżeli ktoś się zna na temacie, to ja myślę, że to w 15-20 minut ogarnie. Dokładnie wie, co robić. Jak zrobi to drugi, trzeci raz, dokładnie wie, co robić. W każdym aucie jest to samo, słuchajcie, naprawdę.